Tu pokażę Wam, jak w prosty sposób zarobić e, coinsy w FIFA trzynaście. Dobra. Ten sposób opiera się na kupowaniu brązowych paczek za czterysta i sprzedawania, sprzedawaniu w nich zawodników i kontrakty za więcej. Dobra. Otwórzmy pierwszą. No i zobaczmy, co tam się trafiło. Mamy trzy kontrakty i średnio za kontrakt można dostać sto pięćdziesiąt albo dwieście. Czyli mamy trzy kontrakty, to jest minimum czterysta pięćdziesiąt, czyli już pięćdziesiąt na plusie. A mogą kupić od nas za dwieście, czyli już będzie dwieście na plusie. Sprzedajemy sto pięćdziesiąt, cena wywoławcza, dwieście kup teraz na godzinkę. To samo robimy z innymi kontraktami. Oj, to zapomniałem. Będzie za dwieście. Ok, co tu my jeszcze mamy? Hmm. Raczej to nie jest dużo warte. Piłkarze z jakimś słabym tempem. No, ten może się sprzedać, zobaczymy, jak pójdzie. No i reszta, co nie jest nic warta, idzie na Quicksella. No. I jeszcze jedno otworzymy. No i co my tu mamy? O, dwa kontrakty, jeden menadżerski. Czyli też się sprzedają za dwieście, załóżmy. Okej. No i mamy jeszcze kontrakt menadżerski, który może się sprzedać za więcej. Zobaczymy, sto pięćdziesiąt i dajmy dwieście pięćdziesiąt. No i tak czy siak będziemy zarobieni. Tutaj jeszcze jakiś Arab z dobrym tempem może się sprzedać. No i dobra. Wystarczy. sto kart na wymianę. trzydzieści osiem, czyli jeszcze mamy chwila. Rozdziel, tak jest. I quick sell. To możemy otworzyć jeszcze jedną. Ok, co my tu mamy? O, ho, ho, cztery kontrakty i jeden jeszcze jakiś taki lepszy, czyli świetna paczka. Ok, została mi tylko jedna sto kart na wymianę, więc sprzedam tego droższego. Może sprzeda się za trzysta, jak dobrze pójdzie. No i dobra, nic więcej nie możemy sprzedać, bo mamy pełen stos kart na wymianę. Szybka sprzedaż, osiemdziesiąt jeden.
No jak? Zobaczmy, ja mam akurat tylko trzy tysiące sześćset monet, ale dlatego, że ciągle kupuję złote paczki. No i zobaczmy, tu mam zawodników sprzedanych, ten jest akurat złoty, on się nie liczy, tutaj formacja też się nie liczy. No i tutaj brązowych zawodników sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, dwieście. Tutaj akurat trwają aukcje, no i nie zawsze kupują ludzie, zobaczmy. Tutaj nie kupy, tutaj nie kupili, tutaj nie kupili, tutaj nie kupili, no ale będziemy wystawiać na sprzedaż, aż w końcu kupią, bo kiedyś na pewno kupią. Dobra, w tym filmiku to wszystko, trzymajcie się.